Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Nie wiem, czy powinnam to nazywać vlogmasem, bo nie pojawiają się filmy codziennie, a vlogmas to jednak takie założenie, że filmy są codziennie. E, tak więc dzisiaj wybieramy się do Bredy. Zobaczymy, czy jest jakiś świąteczny klimat, chcielibyśmy go trochę poczuć e, i pojedziemy też do tego second handu. W ogóle dostałam mnóstwo pytań, co to jest za second hand, jak byliśmy w Bredzie, bo rzeczy były nowe, e, były markowe i ceny były naprawdę spoko. Tak więc dzisiaj się tam też wybierzemy, bo Gigi uważa, że mu brakuje spodni e, i jakoś tak mu się znudziły już takie bardzo wąskie spodnie. Mi w sumie też. E, Teraz mam na sobie mom jeans i chciałabym więcej mom jeans nosić, bo podobają mi się, nie wiem, jakoś dobrze się w nich czuję. Tak więc e, pojedziemy sobie poszukać jakichś spodni. Może znajdziemy tym razem świąteczne swetry, takie, wiecie, pasujące dla nas wszystkich, albo przynajmniej dla mnie i dla Gigiego, a później dla Zoe i dla Enzo. Zobaczymy, co znajdziemy. E, Generalnie wybieramy się w sumie na zakupy. E, Ale e, zanim to, to musimy wysłać paczkę na Vinted. Pierwszy raz coś sprzedałam na Vinted. E, To są takie buty. To są buty Gigiego. Znaleźliśmy je w piwnicy. Ja mówię, kurde, dawaj, spróbujemy je sprzedać. E, To są buty z Antoni Morato i one kosztowały e, sto siedemdziesiąt pięć euro nowe. Tak więc dzisiaj musimy je wysłać. Trochę muszę przeczyścić te, to pudełko, bo było e, w piwnicy i tak trochę średnio wygląda. E, tak więc muszę to jeszcze zapakować. Nie mam w co tego zapakować. Pomyślałam, żeby zapakować w papier świąteczny, bo już kupiłam. Ale Gigi mówi, że ewentualnie jak wywinę go na drugą stronę, żeby nie, nie pakować w taki bardzo <laughs> świąteczny e, papier. Ale nie wiem w sumie czemu. Fajnie by było dostać taką paczuszkę, nie? Zapakowaną tak na święta. No, w każdym razie e, musimy najpierw pojechać do biblioteki wydrukować e, shipping, la- shipping label, e, taką naklejkę po prostu wysyłkową i później to musimy podrzucić do D P D albo D H L, już nie pamiętam, albo w sumie do U P S, nie pamiętam, do jakiegoś kuriera. E, I później właśnie pojedziemy do Bredy. Tak więc teraz zabieram się za pakowanie tego pudełka. Mam nadzieję, że mi pójdzie szybko, bo w sumie jesteśmy mega w czasie. Jest jedenasta osiemnaście, a my już tak prawie wychodzimy, więc myślę, że do dwunastej się uwiniemy z wyjściem. To jest taki najsmutniejszy papier, jaki znalazłam. Co prawda reszta, jaką mam, jest czerwona, więc będziemy musieli chyba dokupić jakiś zielony, ale ten wydaje się taki najmniej...
You're gonna put it in this?
Nie.
I think you have to put it other. Uh,
Mi się wydaje, że fajnie będzie dostać taki w choineczki. I think it's nice in the Christmas trees. Come on, it's Christmas.
but it's not a gift he paid. <laughs>
Hmm. Okay, but you can still pack it nicely.
Okay.
Wydaje mi się, że i tak można ładnie zapakować. To co, że to nie jest prezent? I tak myślę, że fajnie. It's gonna be strange if I put it otherwise. Proszę, Gigi mu się wzięło na tańce. <laughs> Okej, pakujemy to i idziemy, Gigi.
Okay,
<laughs> Kto tu się obudził? Dzień dobry, księżniczko. O, już jest taka ciekawska, cały czas tak podnosi główkę i chce tylko obserwować. Ale powiem Wam, że wydaje mi się, że jest bardzo silna, jeśli chodzi właśnie o mięśnie szyi, bo Enzo to my byliśmy zaskoczeni, że trzymał główkę na trzy miesiące, a ona się już naprawdę stara ją trzymać. Jesteśmy naprawdę w szoku. Z Enzo było zupełnie inaczej. Okej, byłam w bibliotece wydrukować mój shipping label i...
<laughs>
Shipping label. I oczywiście nie sprawdziłam godzin otwarcia, a że to jest Belgia i oni mają normalnie jak w Hiszpanii przerwę w środku dnia obiadową.
Oh, that, yeah.
No, przychodzę tam, a dopiero otwierają o pierwszej. Nie to, że jest przerwa, otwierają o pierwszej i jest otwarta do dwudziestej. Biblioteka, czemu nie otwierają rano? Nie wiem, mega dziwne. A w każdym razie ten y, um, drop-off point, nie wiem jak to dokładnie przetłumaczyć, po prostu miejsce, gdzie się zostawia paczki dla kuriera, y, jest teraz do dwunastej trzydzieści, później jest właśnie przerwa obiadowa do trzynastej trzydzieści, więc po prostu wszystko zrobimy, jak już wrócimy z Bredy, jak będziemy jechać po Enzo powoli. E, także teraz no, jedziemy do Bredy. We were supposed to go to shop to buy something to a mom.
Oh, I forget. It looks like we're gonna buy in Netherlands.
Okej, dobra, gdzieś w Holandii się zatrzymamy. No trudno. Chcieliśmy sobie kupić coś, e, jakąś przekąskę na drogę tutaj u nas w markecie, ale niestety zapomnieliśmy, a już jedziemy tą drogą do Holandii, więc no trudno. W ogóle zapomniałam, że nadchodzą Mikołajki. Gigi mi wczoraj przypomniał, że dzisiaj też musimy coś kupić na Mikołajki, bo jutro są i na jutro rano już coś musimy mieć. A rok temu Gigi był na popołudniowej zmianie i ja wieczorem piątego sobie przypomniałam, że przecież na następny dzień są Mikołajki i leciałam do takiego sklepu na dole, żeby kupić Enzo jakieś ciasteczka, żeby mu włożyć do buta, bo innej opcji już nie miałam, bo był naprawdę mocno wieczór i sama z Enzo, no średnio gdzieś się wybrać, w szczególności, że w Belgii o tej godzinie już wszystko było zamknięte, tak więc tym razem się bardziej postaramy. Musimy coś fajnego wymyślić, więc będziemy też poszukiwać czegoś na Mikołajki i dla Enzo, i dla Zoe. Oboje zasługują. <laughs> Nie wiem, czy pamiętacie, ale jak byliśmy tu ostatnim razem, to Gigi znalazł mnóstwo rzeczy, a ja nic nie znalazłam. Tym razem to wszystko jest dla mnie. A, czekaj. Gigi, this is for you.
But for you?
Then we can take only this two green, but we have to try. Znaleźliśmy takie dwa sweterki.
Show them, show them.
Pasujące. Jeden jest mniejszy, drugi większy. Generalnie one są oba męskie, ale mi nie przeszkadza, żeby taki założyć. Moim zdaniem jest mega słodki. I tutaj jest taka czapeczka Mikołaja na <laughs> reniferku, na jelonku. Tak więc, a w ogóle znalazłam spodnie z Levisa, ale to Wam pokażę, jak będę przymierzać. Teraz popatrzę chwilę jeszcze na spodnie i idę mierzyć, bo bez sensu, żeby Gigi czekał tylko na mnie, bo zawsze tak jest, że na mnie czeka, bo ja długo szukam, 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 a on nic nie ma. Tutaj my zawsze myśleliśmy, że jest na odwrót, ale jednak nie. Zawsze. To jest nasz drugi raz tutaj, ale spodziewaliśmy się, że Gigi dużo znajdzie, a wcale tak nie jest. Okej, tutaj mamy już wszystko wybrane, co oboje bierzemy. Ta strona jest moja, a to są rzeczy Gigiego. I Gigi, jak przymierzałam rzeczy, znalazł sobie coś takiego. W kamerze teraz widzę, że to nie wygląda źle. Ale w rzeczywistości to, co on ma na sobie, ma tak brzydkie kolory.
De la Scotch and Soda.
A, ze Scotch and Soda to jest, ale to mnie średnio obchodzi, bo kolory są tak brzydkie, ale Gigi się zakochał i mówi, że bez tego nie wychodzi.
It's really nice. It's
Nie wiem, co mam zrobić. Przecież to jest straszne.
wait, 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 wait. So it's really good.
O, tutaj widać bardziej lepiej te kolory. Masakra, masakra. Wyglądasz jak dziadek. Jak dziadek. Idziemy do auta zostawić rzeczy.
It's just hundred sixty, yeah?
Zapłaciliśmy sto sześćdziesiąt euro. Gigi oczywiście wziął tą kurtkę i mamy dwie torby.
I expect more, to be honest.
Szczerze mówiąc, oczekiwaliśmy, że zapłacimy więcej, a tak to naprawdę spoko ceny, tak mi się wydaje. I, i za tyle rzeczy sto sześćdziesiąt euro to naprawdę nie jest dużo, w szczególności, że to w większości są nowe rzeczy z metkami. Byliśmy, tu, jesteśmy w zasadzie turbo głodni, a jedyne miejsce najbliższe do jedzenia to Mak. Tak więc jemy maka. Ja sobie wzięłam wrapika, Gigi wziął sobie cztery cheeseburgery i na współkę mamy frytki i kolę, żeby się tak tym nie faszerować, tym co niedobre. O, Gigi jest oczywiście już w swojej kurteczce pięknej, e, jak nie wiem co.
Tell me if it's beautiful or not in the comments.
No napiszcie, czy wam się podoba, czy nie. Bądźcie szczerzy. <laughs> Przyszliśmy do Zary i tu są tak piękne rzeczy. Chcieliśmy zobaczyć jakiś taki e, sweterek i dla Zoe, i dla Enzo, tak jak szukaliśmy w poprzednim filmiku. To jest piękne.
twenty-three euro is a lot, huh?
What's the material?
I don't know. Let's see.
Check.
Let's see.
Ale widzę, że w kamerze światło mryga. Bawełna, poliester i wełna.
Oh, it's not that bad actually.
Nie jest źle. Kupiłam dla Enzo raz na Vinted sweter prawie cały jakiś akryl poliester właśnie z Zary.
I like it so much.
I byłam zawiedziona, że Zara ma takie materiały, ale tutaj widzę, że nie jest źle. I naprawdę takie piękne rzeczy mają.
Look at this.
No śliczne są.
Mm, it's nice in touch.
Mi się ta kurtka bardzo podoba. Jest po prostu piękna. Naprawdę.
Mm.
Ja widzę Enzo w niej na maksa. Ta bluza też jest prześliczna. Wszystko mi się tu podoba. Ten zestawik Zoë by pięknie w tym wyglądała.
Also, this is very nice. I like it.
Mhm. To jest chyba razem z tymi spodniami.
Mm-hmm. Classic.
Farmer. <laughs> No, generalnie szukamy, tak jak mówiłam, swetrów takich pasujących do siebie, ale z tego, co widzimy, yes, it's cute.
Farmer. For a girl? For a girl? Wow, it's so nice. Touch it, touch it, touch it. Really nice.
Razem z tym. Mm.
Mm-hmm.
No, szukamy takich e, swetrów pasujących do siebie, ale z tego, co widzimy, to nie ma tak, żeby był też i rozmiar Enzo i Zoë.
What is the price for this?
For the t-shirt.
For yeah, only sixty or sixty.
Yeah. But the material is really nice, if you ask me.
Yeah,
No, niektóre materiały mają tutaj super, a niektóre są słabe. O, ten sweterek jest śliczny.
it's really nice.
Jest taki bardzo, taki zwykły, ale jest prześliczny. Przyszliśmy do centrum, bo Gigi powiedział, że musimy zobaczyć choinkę. I ta choinka się tak okazała e, niczym specjalnym. E, też myśleliśmy, że może będzie jakiś e, jarmark, ale nic nie ma, ale za to są tutaj bardzo ładne światełka. I tam też wieszają bardzo ładne, nie wiem, jak to się nazywa, girlanda? Chyba nie, ale powiedzmy, że tak się nazywa na ten moment. No, tak więc teraz e, nie wiemy, co robić, bo Gigi właśnie był się...
They don't have they don't have wine.
Okej, właśnie się zapytał, czy mają e, grzane wino i nie mają, więc idziemy dalej.
I cannot believe all the center they uh, I mean all the Christmas uh,
How many people have uh, Breda?
I don't know, more than two hundred for sure, two hundred thousand.
No, Breda to jest takie miasto, gdzie jest chyba ponad dwieście tysięcy ludzi, a takie, takie nijaki mają ten jarmark tutaj.
It's a pretty big city, you know.
Już drugi raz próbujemy i naprawdę nic ciekawego. E, nie wiem, może się nie, wstrze-, nie wstrzeliliśmy nigdy w odpowiedni moment, ale na ten moment uważamy, że e, mega słabo. Tak więc idziemy dalej patrzeć e, do sklepów. Teraz szukamy czegoś dla Zoë i dla Enzo. Tak jak mówiłam, e, chcemy jakieś takie właśnie sweterki dla nich. W Zarze nic nie znaleźliśmy właśnie ze względu na to, że e, Enzo już jest na kids, a Zoë na baby. I dla baby nie było prawie nic, a za to dla kids były ładne sweterki, więc żałuję, że nie było e, rozmiaru dla Zoë.
I'm gonna show you.
Idziemy szukać do jakiegoś innego sklepu, mam nadzieję, że szybko coś znajdziemy, bo nie chce mi się długo chodzić na tym mrozie. Jak przyjeżdżaliśmy tu, to były cztery stopnie, teraz Gigi mówi, że jest sześć siedem, ale jest naprawdę zimno. Tutaj e, cztery, nie, trzy lata temu Gigi mi kupił pierścionek zaręczynowy, Jezus, nie chcę się wyostrzyć. E, I byliśmy go tutaj zmniejszyć, w sensie byliśmy zamówić mniejszy, Ale dlatego, że byłam w ciąży, stwierdziliśmy, że weźmiemy troszkę większy, bo byliśmy pewni, że w ciąży mi spuchną ręce, bo wtedy moja koleżanka była jakoś w szóstym, siódmym miesiącu ciąży i miała już strasznie spuchnięte ręce. E, I przez dwie ciąże przeszłam i nigdy mi tak ręce nie spuchły, żeby to było jakieś e, malutki, e, żeby ten pierścionek był malutki. W końcu doszliśmy do C and A i udało nam się znaleźć takie same bluzy dla nich. Tu jest dla Enzo, a tutaj dla Zoe.
It was uh,
Jedna kosztuje dziesięć euro. E, I do tego jeszcze dla Enzo wzięliśmy skarpetki, bo on potrzebuje takich grubszych, a akurat na Mikołajki <laughs> dwadzieścia trzy złote, pięć euro.
it was twenty-three uh, zloty.
Bardzo ładny zestawik dla Enzo, a dla Zoe ładna bluza. Już traciłam, szczerze mówiąc, nadzieję na to, że nam uda się znaleźć e, takie same bluzy dla nich albo swetry. Też pytaliśmy już pani ekspedientki, czy mają jeszcze inne rozmiary i mówiła, że nie. Tak więc jestem przeszczęśliwa, że znaleźliśmy takie same. Serio, tak się ucieszyłam, jak to znalazłam i się pytam Gigiego, czy to może być, a on to jest perfekcyjne. Tak więc mamy już dla nich e, ciuszki, jeszcze coś słodkiego dla Enzo i, i wracamy do domu wtedy chyba.
Uh, we go to buy medicine, uh, vaccine.
A, musimy jeszcze kupić szczepionkę dla Zoe, bo za dwa dni ma szczepienie. Przyszliśmy do drogerii po słodycze dla Enzo i już go się nie da oszukać niestety z jakimiś chrupkami, więc musi dostać prawdziwe słodycze. <laughs> Tak więc dostanie sobie, jak to się nazywa? Kinder Chocolate. Y, no. E, wzięłam też mu takie, taką, e, takiego wieloryba z Lego Duplo i takie suszone jabłuszko, bo ostatnio ma fazę na jabłko i mu smakuje, więc niech ma. Będzie miał dobry dzień jutro. <laughs> W życiu nie zgadniecie, ile zapłacimy od dwunastej czterdzieści do szesnastej, ile? szesnastej czterdzieści za parking w Bredzie. Za cztery godziny piętnaście dwadzieścia. Serio? Zobaczcie. dwunasta czterdzieści, szesnasta trzydzieści pięć. piętnaście dwadzieścia. Serio? Mają normalnie stawki jak w Florencji. <laughs> Serio. We Florencji jeden dzień na takim shady parkingu kosztował trzydzieści euro. A tutaj za cztery godziny piętnaście. Jestem w szoku. Spodziewałam się może sześć, osiem, ale nie piętnaście. Mówiłam, że jedziemy po szczepionkę, ale stwierdziliśmy, że najpierw jedziemy po Enzo, bo jak dojedziemy do S N, to już będzie siedemnasta osiemnaście, a staramy się go zawsze odbierać tak do siedemnastej, bo nie chcemy, żeby zostawał ostatni. Eee, no, musimy pojechać później po szczepionkę i jeszcze wysłać tą paczkę. Zapomnieliśmy w ogóle o niej. Ja sobie teraz przypomniałam, jak już weszliśmy do auta. Eee, mam nadzieję, że się ze wszystkim wyrobimy. Musimy. Myślę, że do osiem, dłużej niż do osiemnastej nam nie zejdzie na wszystko. So I think we should go Enzo package and when we come back pharmacy.
Muszę sprawdzić, do której jest apteka, bo nie wiem. <laughs> Jak apteka jest do szóstej. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. E, sprawdzę sobie najpierw, do której jest apteka, a później sobie to rozplanujemy. Udało mi się w końcu wydrukować e, shipping label. Nie wiem, jak to się serio nazywa po polsku, a nie chcę tutaj wymyślać, więc po prostu będę mówić tak, jak wiem. I Boże, ile mi zajęło. Ech. Weszłam tam i się zapytałam, czy mogę coś wydrukować. I pani mi powiedziała tak, ale tylko ze swojego maila. Więc musiałam do siebie wysłać na maila. I spoko, to się wysłało. Ale później nagle nie miałam internetu. E, tam musiałam się zalogować na swojego maila i musiałam to zaakceptować na telefonie. I właśnie nie działał mi internet. I do tego klawiatura tam była francuska, czyli azerty. I ile mi zajęło, żeby się zalogować. Nie wiedziałam, jak zrobić małpę na tej klawiaturze, więc po prostu skopiowałam z czyjegoś maila, po prostu włączyłam inną kartę i tam jak mi wyskoczyły jakieś tam maile, to po prostu sobie to skopiowałam, bo nie miałam pojęcia, jak tam zrobić małpę. Liczby tam się klika z shiftem na tej normalnej klawiaturze. Z shiftem się klika liczby. Kumacie to? Tak dziwna była ta klawiatura, totalnie jej nie ogarniałam. I chciałam zrobić Z, a mi jakieś C dziwne wyskoczyło, albo A, takie z jakąś kreseczką. Totalnie nie dla mnie. No i zajęło mi to chyba z piętnaście minut. Ogólnie sama kopia kosztowała trzydzieści pięć centów, ale myślę, że siedziałam tam serio piętnaście minut i próbowałam się zalogować na swojego maila. Masakra. Dobra, jedziemy teraz to podrzucić tam na ten access point i, i później do apteki i do domu w końcu. <laughs> Postanowiliśmy dzisiaj jeszcze zrobić takie odciski, ale dla Zoe już jakiś czas temu przygotowałam tutaj białą farbą na płótnie, żeby po prostu odbić. Ale jak już przygotowałam farbę, to Enzo zaczął płakać, że on chce tą farbę, bo zobaczył, że mam pędzelek, że coś tutaj robiłam, więc on też chciał, więc dostanie karton od pizzy i kilka tutaj kolorków i pędzelek, żebyśmy mogli w spokoju zrobić to, co chcemy zrobić.
Ah,
Oh, it's gonna be difficult. I already feel it.
uh,
No fingers. Yeah.
okay.
La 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 la. Which feet first? This. Yeah. Okay. Whatever.
Okay.
Second. Uh-huh.
Okay.
There. No, more up.
Okay. Not not bad, not bad, not bad.
What the funny feet she have. Okay.
<laughs> Deci cam așa un pic.
Girl, still is good. It's so funny this fit.
Okay.
Only two are pretty good.
Mm, the same here.
The same. Co tu się wydarzyło? Enzo? <laughs> Od razu jak pokazuję. Odwróć się, czekaj, pokaż z tyłu, pokaż z tyłu główkę.
Stay away from mama.
Co tu się wydarzyło? Co? Chyba od razu do kąpieli, nie? Idziemy się kąpać? Pokaż nogi. Jezus Maria. dziesięć minut z farbkami i tak wyglądasz? <laughs> Masakra, ale widać, że brudne dziecko to szczęśliwe dziecko. Tylko najgorzej, że tutaj zaraz podszedł i zaczął łapać, o, zabawkę. Oj, oj, oj.
Look at him how he's looking.
<laughs> Boisz się teraz coś dotknąć? Enzo. Ktoś do ciebie przyszedł w nocy. Wiesz, ktoś do ciebie przyszedł. Co to? I co tam jest, jak myślisz? Co tam jest? Zobacz, zdejmij. Co tam jest? Oj! Święty Mikołaj do ciebie przyszedł? Chyba byłeś grzeczny, co? Co kaput? A co masz w butkach? Zobacz, ktoś ci coś do butka wsadził. Nie mama, Święty Mikołaj. O, o.
Uh-oh.
<laughs> Co to, co to jest?
Uh-oh.
Tak? To jest napisane Enzo. To chyba dla ciebie, co? No, chcesz otworzyć? Nie? Ale to jest dla ciebie. No, dla Enzo. Możesz otworzyć. Zobacz, tutaj pociągnij. No tu. Możesz rozerwać, wiesz? Weź dwie rączki, połóż to na razie tutaj, nie ucieknie. No i rozerwij. Aha. Brawo. Co tam jest? O, co to? Dla Enzo? Co to jest? To są jakieś klocki chyba, co? Jakiś wielorybek? Wow. Mhm. To dla ciebie. Razem otworzymy? Pokaż. A może najpierw zobacz, co masz jeszcze, a później otworzymy to, co? Uuu.
Aj! Co to?
It's also.
Dla Enzo myślisz?
It's also.
Co to jest?
It's also.
Ale nie urywaj. <laughs> Nie urywamy. Co to? Pomponik. Zobacz. Wow! To jakaś świąteczna bluza.
Gaan we eens kijken naar. Oh, flink zeg.